Dzień dobry, Skorpiony na start, czyli rozkład na listopad dwa tysiące dwudziestego piątego roku dla osób spod znaku Skorpiona. Zaczynamy. O, albo zrobię jeszcze inaczej. Proszę, proszę, bo wy czasami mi piszecie, że stale wam jakieś negatywy wrzucam, to żeby nie było, tasuję w ten sposób karty. Proszę bardzo. Specjalnie dla was. Z wyróżnieniem. Jeszcze jeden raz. Skorpiony na listopad. I zobaczymy, co wyjdzie. Umiarkowanie. O, dwójeczka kielichów, pięknie. I słoneczko, czyli opłaciło się tak <laughs> potasować. Dobrze, słuchajcie, umiarkowanie to może być w ten sposób, że wam się na początku będzie wydawało, że ten miesiąc żadnych rewelacji już nie przyniesie. No ale patrzcie, co macie dalej, no. E, dobra, spróbujcie mi teraz powiedzieć, że ja wam źle życzę. Dwójka kielichów. Jeżeli jesteś singlem, spotykasz osobę, która jest naprawdę... No jest ta chemia między wami, jest to przyciąganie. I ta karta słońca mówi o tym, że nagle odzyskujesz humor, zaczynasz wierzyć w świat, w to, że życie ma sens, różne pomysły jakieś, świetnie wam się ten czas układa, rozwija, cudownie jest po prostu. Teraz tak, jeżeli jesteście w związkach, to ja bym powiedział, że umiarkowanie to, to jest dla ciebie trochę jakby informacja, że to już mogłoby być trochę za nudne. I dwójka kielichów, czyli karta mówiąca, że prawdopodobnie dla siebie nawzajem zaczniecie robić jakieś miłe niespodzianki. I karta słońca mówi, że to jest sprawianie takiej radości drugiej osobie. Będzie cudnie, będzie przepięknie, w pracy podobnie, pełne zrozumienie, pełna satysfakcja, zadowolenie. Z klientami świetna energia wymienna. Z pracownikami podobnie, wiele spraw się wyjaśni, pełne zaufanie, no co ja tu mam wam więcej dodawać? Cudnie, cudnie, cudnie. O, jeszcze król kielichów, a tu jeszcze piątka monet, czyli zobacz. Jeżeli, jeżeli dotychczas brakowało tobie osoby życzliwej, jeżeli dotychczas brakowało tobie partnerki, partnera, jeżeli dotychczas były jakieś tam problemy w twoim życiu, czułaś, czułeś, że czegoś ci brakuje, to w tym miesiącu ten brak zostanie zasypany. Dosłownie do tego dołka E, tobie los dosypie to, czego tobie najbardziej brakuje. Co będzie wyzwaniem dla skorpionów w listopadzie? No właśnie, dziesiątka mieczy. I teraz powiecie, na pewno nam tak wygarnie, że nam gacie pospadają. E, dziesiątka mieczy w wyzwaniu mówi o tym, że e, to jest tak naprawdę gorzej już być nie może. Teraz już się możesz tylko od tego dna odbić i płynąć w górę. Dlatego to jest dla ciebie wyzwanie, czyli jeżeli ktoś jest w energii dziesiątki mieczy, no pamiętajcie, jak się zaczyna miesiąc, umiarkowaniem. Karta mówiąca, że ty nie masz wiary w to, że cokolwiek jeszcze się zmieni i właśnie pokonanie tej niechęci, pokonanie tego takiego przygnębienia. Jeżeli człowiek jest w takiej energii dziesiątki mieczy, to nie ma motywacji do robienia czegokolwiek, a już tym bardziej wchodzenia w jakieś relacje, bo pewnie znowu zostanie skrzywdzona, skrzywdzony, znowu nic nie wyjdzie. Jeśli chodzi o związek, a co tu się może dziać z tym moim Franusiem bidnym, jeżeli on tylko już tylko praca i dom i ewentualnie czasem ogródek. No daj ty spokój, człowieku. No to właśnie możesz się zdziwić. I tu jest kwestia taka, żeby pokonać w sobie to zniechęcenie, że w tym miesiącu masz właśnie się wybić, tak mocno się wybić od tych dziesiątki mieczy, od tego dna i iść w górę i płynąć i cieszyć się radością, nie? No dobrze, a co tobie pomoże lub przeszkodzi? Trwanie przy tym, co jest, bo czwórka monet to jest karta pilnowania swojego interesu. Czyli na przykład ktoś ciebie zaprasza na jakąś imprezę, ty nie idziesz, ty masz dosyć swoich obowiązków, ty masz dosyć swoich interesów, ja muszę do pracy iść, bo mnie z roboty wyleją, ja mam tam jakieś zadania i, i w tle jeszcze ta dziesiątka mieczy, czyli karta mówiąca o tym same negatywy, nie? Że jeszcze mnie z roboty wyleją, jakbym miał, ma- jakbym miał mało problemów, czy tam miała. E, no właśnie. I tutaj jest kwestia taka, że taka postawa kompletnie mm, jakby zblokuje ciebie na tę dwójkę kielichów i na to słoneczko. To od ciebie będzie zależało, jak postąpisz i czy pozwolisz tej dwójce kielichów i słoneczku zaistnieć w twoim życiu codziennym. No, także ja bym powiedział tak, to nie pomoże, to przeszkodzi. Dziesiątka mieczy jest dla ciebie blokadą psychiczną, a czwórka monet jest dla ciebie blokadą fizyczną. No dobrze, a co w takim razie będzie podstawą miesiąca?
Dziewiątka monet. I to jest właśnie problem dla ciebie. Yy, to znaczy, dobrze, odczytam to pozytywnie, bo też mi taka myśl przyszła w pewnym momencie, że uwierz w siebie. Ubierz się ładnie. Zrób sobie fryzurę. Pójdź sobie, nie wiem, do sklepu, e, nawet jeżeli tam za przeproszeniem ostatnie groszaki miałaś, miałeś odłożone, w zasadzie nie na czarną godzinę, ale tak po prostu, e, to tu jest powiedziane, zrób coś dla siebie, żeby poczuć tą wartość, że e, ty siebie cenisz, że jesteś osobą, która może właśnie e, komuś się spodobać. Może być tak, że e, usłyszysz nagle, e, wow, pani Skorpionowa, ale żeś się pani odstawiła, hu, hu, fiu, fiu. No właśnie, i co, nie będzie przyjemnie? E, powiesz, no i co mi z tego, że będzie przyjemnie, że mi parę osób powie komplement. Ale w tym miesiącu to może być coś dużo więcej niż tylko komplement fiu, fiu od paru meneli pod budą. Więc e, uważaj, uważaj, warto w siebie w tym miesiącu uwierzyć, zainwestować, zadbać o siebie, o swoje otoczenie, wysprzątać chałupę, porobić pranie. E, co tam jeszcze może być? No powiedziałem, pójść do fryzjera, pójść do sklepu, kupić sobie jakiś fajny ciuszek. Może nawet do kosmetyczki i facet pójść, a czemu nie? W każdym razie zrobić się na bóstwo, a jeżeli chodzi o firmę, to ja bym powiedział, naucz się cenić siebie. Co odejdzie do przeszłości? Trójka buław. No właśnie. Trójka buław jest to karta mówiąca o tym, że na przykład ty stale, e, jakby to powiedzieć, jak człowiek jest w dziesiątce mieczy, to nie myśli o przyszłości. To tkwi w tym takim marazmie, w tym umiarkowaniu właśnie. Ciągle ma tylko to samo, ubiera się stale tak samo, nie dba o siebie. E, no większość ludzi ma taki etap w życiu, no co. No w każdym bądź razie e, wygląda to w ten sposób, że e, dlatego ta trójka buław może odejść i dlatego dziesiątka mieczy jest wyzwaniem dla ciebie. Że ty masz tą deprechę, to takie przywyknięcie do jakiejś takiej e, zwyczajności, do nierobienia nic dobrego dla siebie, nie otaczania się fajnymi rzeczami, nie pójścia do galerii, czy co tam lubisz, jakiś koncert, czy coś w pracy na przykład, żeby e, się ubrać jakoś tak, żeby zaskoczyć innych. To właśnie problem w tym, że w dziesiątce mieczy to się kompletnie nie chce.
Się w ogóle nie myśli o tym nawet. I dlatego trójka buław odchodzi do przeszłości, mówiąc o tym, że skorpion nie myśli o przyszłości. Skorpion myśli bardziej kategoriami, że z dnia na dzień, z godziny na godzinę. No dobrze, a co w myślach, w planach u skorpionów w listopadzie? Rycerz mieczy. Ha! Jak rycerz mieczy, to... No to jest ten problem, bo rycerz mieczy to jest tak, że otoczenie będzie ciebie denerwować. Otoczenie będzie ciebie drażnić. A uwierz mi szczerze, że jeżeli przyjdą i powiedzą, e, skorpionico, kochana, a może byś tak wpadła do nas na kawcie, e, to nie, to nie odbieraj tego jako agresję, jako coś takiego drażniącego, albo że ktoś tobie powie jakiś komplement, to ty od razu tutaj odpyskujesz czy coś. Nie, nie, nie. Ty będziesz osobą rozdrażnioną. Ja nie twierdzę, że nie. Ale dlatego wyzwaniem jest pokonanie dziesiątki mieczy. E, no dobrze, połowa miesiąca. Karta śmierci. O, i w połowie miesiąca skorpion może przejść transformację. Bo śmierć to jest transformacja, przemiana. Czyli zobacz, może być tak, że w połowie miesiąca skorpion nareszcie wchodzi w tę dziewiątkę monet i wreszcie ceni siebie. Ubiera się ładnie, robi fajny fryz, sprząta sobie tam chałupę, yy, pucuje się, nareszcie zachowuje się jakoś inaczej. No, patrzmy dalej. Skorpion jako osoba. Diabeł. No i widzisz, diabeł to jest właśnie karta mówiąca o tym, że ktoś ma kompletnie spętane ręce i nogi i na przykład żyje stale przeszłością. Albo czegoś się boi, albo w coś nie wierzy. Bo diabeł to jest właśnie coś, co tobie szkodzi. To nie działa z korzyścią. To jest takie, e, zobacz, ten facet ma klat, on siedzi w złotej klatce i on tę klatkę ma otwartą, on mógłby z niej wyjść, ale się boi. I to może być właśnie problem u ciebie, że ty na przykład będziesz się bać, e, co ludzie powiedzą, jeżeli zobaczą, że jesteś nagle osobą zadbaną. Albo co ludzie powiedzą, co szef powie, jeżeli ty nagle przyjdziesz w nowej garsonce. Ewentualnie znajomi, ewentualnie ktoś tam jeszcze, nie? Albo e, ja nie mogę kontrahentowi się nagle postawić i powiedzieć, słuchaj pan, ale ZUS też drożeje, dlatego ja cenę muszę podnieść, no bo się boję, że on ode mnie odejdzie. No nie, no chwila. Też powinnaś zacząć się cenić, czy powinieneś, no nie? Podobnie może być rozmowa z partnerem, partnerką. Że nie bój się, bo diabeł to jest strach, to jest lęk, to jest blokada totalna u ciebie. No dobrze, otoczenie wobec skorpionów. Siódemka mieczy. Karta mówiąca o tym, że E, to jest oszust złodziej, ja wiem, siódemka mieczy to jest karta oszust złodziej, ale mam wrażenie, że, że na razie nie będę tego dopytywał. <laughs> Znaczy nie będę tego wyjaśniał. E, zobaczymy co dalej. Bo wiecie, przyszła mi taka myśl do głowy, że otoczenie będzie próbowało ciebie sposobem zdobyć. E, czyli zobacz, jeżeli ty nie będziesz się cenić jako pracownik, to ktoś z otoczenia będzie próbował to wykorzystać. Jeżeli e, chodzi o partnerstwo, jak będą widzieć, że ty masz dziesiątkę mieczy, czyli kartę przybicia psychicznego, to będą próbowali ci, tak jak się z dzieckiem robi, że żeby zjadło, to zobacz, o samolocik leci, o tam, tam wróbelek, otwórz buzię, pach i koniec, nie? Że będą próbowali sposobem ciebie wyciągnąć z tego. E, no dobrze, a co w takim razie? W nadziejach, obawach? Wiara. No, oby nie było tak, że ze Skorpiona to się kompletna dewotka, kompletny dewot zrobi, bo też może tak być. E, jakoś tak poczułem, pomyślałem, że po prostu wy możecie w tym wszystkim jakoś tak pójść w tę w tę drogę i, i ja nie mówię, że to jest e, na przykład bycie religijnym, że jest coś złego, ale no też wszystko ma swoje granice, nie? E, koniec miesiąca. Rydwan. No i widzisz, koniec miesiąca, Skorpion rusza ostro do przodu, ale nie sam, bo rydwan to są dwa rumaki, który, dzięki którym ten rydwan jedzie do przodu. Czyli nareszcie w twoim otoczeniu pojawia się osoba, no może to być wyjazd, może to być, że teraz jest wam łatwiej razem, masz przy sobie wreszcie kogoś, kto cię wysłucha, z kim będzie fajnie, zaczniecie latać po jakichś tam koncertach, wystawach, coś się będzie wreszcie działo, no nie? Okej, dopytujemy. Dlaczego dziesiątka mieczy wyzwaniem dla skorpionów w listopadzie? No bo jest królowa kielichów. To jest właśnie takie bycie uczuciowym, że e, ty będziesz strasznie wszystko rozpatrywać pod, pod kątem uczuć, emocji i tak dalej. I dlatego ty masz prze, jakby przełamać tę dziesiątkę mieczy w sobie. Czwórka monet ma tu pomóc lub przeszkodzić. Ja uważam, że przeszkodzić. No właśnie. Ósemka mieczy. Karta mówiąca o tym, że ty będziesz się bała, bał zrobić jakikolwiek ruch. Dlaczego? Bo zaraz będziesz sobie wmawiać, że jeżeli, e, no gdzie ja taka pójdę do, do pubu, czyś się oszalał, nie? E, No chodź, trochę spontanu, trochę luzu, no weź kobieto czy coś tam, nie? E, ósemka mieczy. To jest karta mówiąca o tym, że ty boisz się wyjść poza swoją strefę komfortu i tkwisz w tym, co już znasz, co już masz. I to będzie dla ciebie problem, to będzie ta blokada twoja. Dziewiątka monet, czyli nie biorę żadnych nowych zleceń, nie poznaję żadnych nowych osób, e, co jeszcze? Nie odwiedzam żadnych nowych miejsc. Dlaczego jest dziewiątka monet? Czyli zrób się na bóstwo i uwierz w siebie. Trójka buław. No widzisz? A to jest to, co, ma, co odchodzi do przeszłości w tym miesiącu u ciebie. Czyli podstawą jest mm, zacząć wreszcie myśleć do przodu i inwestować w siebie, docenić siebie, zacząć wreszcie działać, no nie? E, trójka buław, odchodząca do przeszłości. Tak, pustelnik. Ja już nikogo do związku nie poznam, albo ja nie widzę sensu już siedzieć w tej relacji, a tam już każdy sobie w jednym, w, że tak powiem, w osobnych pokojach siedzi i tyle. A co tam ten mój Kazik może jeszcze wymyślić, nie? W pracy podobnie może być, że się zamykasz w robocie i tam już nawet się nie zastanawiasz za, za wiele. Jakoś tak, no pustelnia to nie jest myślenie o przyszłości. Pustelnia to jest takie wyłączenie się od świata zewnętrznego. I wy będziecie w tym miesiącu mieć jakieś takie właśnie, czy to handra, czy to jakieś e, tak, taka energetyka już parazimowa, że tak powiem, e, że no kompletnie się od tego otoczenia wyłączycie, odetniecie. Rycerz mieczy. I dlatego rycerz mieczy jest w myślach, planach. O, o, każda osoba z otoczenia e, próbująca do ciebie zagadać, próbująca się z tobą spotkać, proponująca coś, będzie ciebie denerwować, będzie ciebie irytować. No, karta świata, karta mówiąca o tym, że e, ktoś z otoczenia chce, żebyś ty zamknął, zamknęła jakiś etap i otworzyła sobie nowe wrota. No ale nie. Dlaczego jest karta śmierci w połowie miesiąca? Na szczęście chyba. E, bo to oznacza, że Skorpion przechodzi naprawdę przemianę. Ciekawe, czy to będzie wynikało samo z siebie, czy jakiś kop w tyłek będzie motywacyjny. Czemu jest tutaj karta śmierci? Widzisz? Sprawiedliwość. To jest karta mówiąca o tym, że jakby to powiedzieć, Sprawiedliwość, czyli zostanie tobie dane to, co zostało wcześniej zabrane, no bo musi być równowaga w naturze, nie? Nigdy nie jest tak, że całe życie każdy ma tylko pod górę i nigdy nie jest tak, że całe życie każdy ma tylko e, sielankę. No nie ma tak, tak to nie działa. I ty w połowie miesiąca masz właśnie jakąś taką przemianę, sprawiedliwość, a może ty rozważysz za i przeciw i stwierdzisz, że a w sumie można by spróbować. A to by było dobre akurat. Jeżeli to ty byś sama z siebie, czy sam z siebie doszedł do wniosku, że w sumie co ja już mam do stracenia? Skoro już jestem na tym dnie, to już niżej nie będę, już tego dna nie przebiję, e, teraz już może być tylko lepiej, no nie? No i ten diabełek u ciebie, dlaczego? Przecież to już jest logiczne, no diabeł, strach, lęk, siedzenie w tym, co masz, bo ciebie nie daj Bóg tam skrzywdzą albo co. No, czwórka mieczy, tobie się nic nie będzie chciało. Czwórka mieczy jest to karta leczenia się, uzdrawiania. Je, wiecie co? Ja bym powiedział tak, jeżeli jesteś osobą chorą, ale wiesz, tu, tu nie chodzi o jakieś wymyślone rzeczy, że ktoś ci powie, ty to chora jesteś, nie? E, tu bardziej chodzi o to, jeżeli ty masz, e, jesteś osobą, która jest chora, to nie powinnaś, nie powinieneś jeszcze bardziej sobie psychiką dokładać. Osoba chora, mająca deprechę i zamykająca się w sobie, powoduje, że organizm jeszcze bardziej negatywnie reaguje i mogą wyjść z tego jeszcze stany zapalne i inne gorsze rzeczy. Więc mój drogi, moja droga, jeżeli chcesz poprawić swój stan zdrowia, to pora też zrobić coś przyjemnego, na przykład, e, tak jak powiedziałem, dziewiątka monet, no czyli na przykład jakaś e, no sauna to może nie, ale jakieś jacuzzi, jakieś masaże, e, coś, co spowoduje, że twoja energetyka się poprawi, że zainwestujesz w swoje zdrowie w siebie, czy jakaś rehabilitacja, czy, czy jakiś tam, no co, wiecie, jak organizm jest w pozytywnej energetyce, to też dużo łatwiej zdrowieć. A jeżeli jest organizm bez przerwy w stresie, w przybiciu, w smutku, to, to, to się naprawdę też odbija. Dlaczego jest tutaj siódemka mieczy? To mnie chyba najbardziej zastanawia. Siódemka mieczy. Aha. Aż tyle kart? No dobrze. E, trójka monet. No właśnie. Będą próbowali się z tobą sposobem dogadać. Czyli e, na przykład jak wyciągnąć skorpiona z domu e, sposobem, sprytem, jakiś, jakąś intrygę tu będą próbowali wobec ciebie, żeby sprawić ci przyjemność.
Wiecie, jak to nieraz się na urodziny robi, że takie surprise, że wylatują tam zza kanapy, nie? O, witaj skorpionku i w ogóle. Ostrzegam, bo ty możesz zareagować na to jakąś głupią miną, ale nie taką zaskoczenie, tylko Jezus, akurat teraz, jak ja taka de- w depresjach i w... Nie. Bo tu jest ten rycerz mieczy, że ty tak zareagować możesz. Nie rób tego. Daj sobie tę odrobinę radości, daj sobie tę odrobinę wiary w siebie. No właśnie, wiara, proszę bardzo, nadzieje, obawy, dlaczego jest tutaj wiara? Wiara to się powinna zejść u ciebie w domu, jedno będzie grało na gitarze, drugi na flecie i będzie radocha. Proszę, dziewiątka pucharów. Czyli y, karta mówiąca o tym, że będziesz się obawiać, czy takie, czy to nie będzie negatywnie odebrane, jeżeli ty nagle będziesz osobą bardzo się ceniącą, dumną z siebie i w ogóle. Że to nie wypada, przecież to co ludzie powiedzą, że co, że ja szpanuję, że ja się chwalę albo co. No bez przesady, no. Czemu jest rydwan na koniec miesiąca? No bo jest rycerz mieczy. Widzisz? Czyli jednak dotrze do ciebie. Rycerz mieczy to jest karta mówiąca o tym, że przychodzi do ciebie na przykład jakaś wiadomość. E, propozycja. Coś znienacka, coś na spontanie się dzieje, takiego, co w sumie ty byś nie przewidziała, nie przewidział i rzeczywiście na koniec miesiąca robicie już razem coś. Nie wnikam co, no coś. I, i to jest w sumie fajne, że ty już się nie pustelniczysz. Dlatego wyzwaniem jest dla ciebie pokonanie dziesiątki mieczy. No i uwierzenie w siebie, no i oczywiście doinwestowanie w siebie jak najbardziej też. Dziękuję.